Polisa z pracy to jak jazda na dwunastoletnich oponach. Niby wszystko w porządku, policja mandatu nie wlepi, ale czy to cię chroni? W większości firm dostajesz ubezpieczenie grupowe i myślisz, że temat jest załatwiony. Jest polisa, jest składka i sumienie jest czyste. Tylko w praktyce ta ochrona jest często tak minimalna, że przy poważnym wypadku dostajesz dwieście trzysta złotych, które i tak nic nie zmieni. Często mam spotkania, gdzie mój klient pierwszy raz czyta swoją grupową polisę i widzi kwoty rzędu dwa trzy tysiące złotych za poważne uszczerbki i dopiero wtedy uświadamia sobie, że jest w czarnej dupie. To dokładnie jak z tymi oponami. W momencie, w którym jedziesz wolno, jest sucho, wszystko jest w porządku, ale gdy wpadniesz w poślizg, dopiero okazuje się, ile to było warte. Żeby było jasne, nie mówię, że polisy grupowe są złe. Mówię tylko, że dają one iluzję bezpieczeństwa, a iluzja często jest gorsza niż brak ochrony, bo usypia Twoją czujność. Ja nazywam się Maksymilian Tomczyk i mówię prostym językiem o finansach. Jeśli chcesz wiedzieć, na jakich oponach jedziesz, zaobserwuj ten profil.